Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. Proszę Państwa, sprawa dosyć poważna. Jak już z opisu wiecie, Aleksandr Łukaszenka szykuje nam nową wojnę hybrydową. Służby dyplomatyczne Białorusi negocjują warunki ruchu bezwizowego z wybranymi krajami Dalekiego Wschodu i nie tylko z kręgu Azji i Pacyfiku, tak by osoby chętne przyjechać do Białorusi mogły bez żadnych wiz. O co tu chodzi? No, z formalnego punktu widzenia muszą być uregulowane sprawy wizowe, tak by każdy chętny mógł przyjechać sobie na te przykładowe 90 dni na Białoruś. No właśnie, i co dalej? Proszę Państwa, to, że Kreml przegrywa wojnę hybrydową związaną z ruchami migracyjnymi, to wszyscy wiemy. Granica polsko-białoruska została wzmocniona tak, że moje źródła mi donoszą, że jest praktycznie nie do przejścia. Mam taką nadzieję. Ale Łukaszenka broni nie składa. Będą próbowali również przechodzić przez Litwę, będą próbowali również przechodzić przez Słowację, przez inne kraje. Gdzieś może się znajdzie korytarz przez Ukrainę, bo tam cały czas takiej ochrony granic nie ma, jakiej można by się było spodziewać. To przenikanie tych migrantów, sprowadzenie kolejnych i organizowanie tej turystyki migracyjnej będzie kolejną odsłoną. A co się stanie? Przecież nasza granica, tak, polsko-białoruska jest w tej chwili naprawdę dobrze strzeżona. Czujniki, czujki, kamery, termowizja, drony, patrole, co sobie Państwo życzycie. Ale co jeśli Łukaszenka sprowadzi chętnych, którym na przykład się zapłaci, żeby na całym odcinku granicy rozpoczęli próby przejścia? To rzecz jasna spowoduje reakcję naszych polskich służb granicznych. Tylko pamiętajmy, że my też mamy ograniczone zasoby, jeżeli chodzi o Straż Graniczną, czy nawet pomagającą jej, nie wiem, policję, czy chociażby Wojska Obrony Terytorialnej, które mogłyby posłużyć za zabezpieczenie logistyczne, wsparcie techniczne takiego zaplecza.
Ale wtedy ochrona musiałaby trwać 24 godziny, bo wyobraźmy sobie, że Łukaszenka, podpisując te umowy o ruchu bezwizowym z wybranymi krajami, otworzy bramy Białorusi, a powie, a co dalej oni będą robić, to ja nie wiem. Po cichu służby białoruskie będą przymykały oko na to, kiedy tysiące takich migrantów pojawią się wzdłuż granicy polsko-białoruskiej i rozpoczną się próby przejścia. To ogrodzenie jest zabezpieczone, ale to jest tylko ogrodzenie. Jak każde ogrodzenie można te zabezpieczenia przełamać w sposób fizyczny i próbować się przedostawać. Wyobraźmy sobie, że pomimo tego, że nasze patrole, które są na granicy, działają natychmiast, ale nie w kilkudziesięciu albo w kilkuset miejscach. Po co wojsko, kiedy można użyć takiej masy opłacanych przez, rzecz jasna, Kreml, bo Łukaszenka Białoruś krajem bogatym raczej nie jest, ale oczywiście dla Kremlu wyasygnować 100 milionów dolarów czy 200, ile trzeba będzie, żeby każdemu po 1000 dolarów dać i powiedzieć, spróbujcie przejść przez tą granicę, bo uważajcie tam, nie przechodźcie, ale gdzieś wyłamcie coś, zróbcie jakąś aferę, obrzućcie kamieniami. Tak się szykują. Zresztą Ministerstwo Spraw Zagranicznych Białorusi oficjalnie podało, że prowadzą takie negocjacje właśnie z tymi wybranymi krajami po to, by obywatele tych krajów, kimkolwiek oni są, pojawili się na terenie Białorusi. Ja nie wiem, czy nasz kontrwywiad w ogóle sobie zdaje sprawę z tego, co się może wydarzyć, bo to ma doprowadzić do sytuacji, w której naszym pogranicznikom i służbom ich wspierającym puszczą nerwy. Czyli kiedy nastąpi masowane próby takie forsowania tego ogrodzenia. Ono po drugiej, bo to musicie Państwo pamiętać, że to ogrodzenie stoi na terenie Rzeczpospolitej. Patrząc geodezyjnie. Czyli za tym ogrodzeniem jeszcze jest fragment, który należy do Rzeczpospolitej, bo jakoś trzeba było ten mur budować, tak to ogrodzenie z jednej i z drugiej strony je zabezpieczać, ale zauważcie, że kiedy na przykład Ursula von der Leyen razem z Donaldem Tuskiem stali pod tym ogrodzeniem, które jest przezierne. Dlaczego jest przezierne, nie wiem. Powinien je zupełnie zamknąć, ewentualnie u góry zamontować kamery, żeby one monitorowały, co się dzieje bezpośrednio za, ale jednak jest przezierne, więc wyobraźmy sobie sytuację, w której ktoś może za, czy przez ten płot, ogrodzenie oddać na przykład strzał, prawda? Pamiętacie ten moment, kiedy Donald Tusk, Ursula von der Leyen mają konferencję, briefing prasowy, a za płotem, pomimo tego, że stoją funkcjonariusze Służby Ochrony Państwa i to uzbrojeni po zęby, tylko akurat ludzie, którzy potrafią szybko zareagować, jeżeli zobaczyliby, wiecie, jakiś, powiedzmy, taki ruch, to białoruscy pogranicznicy stali po drugiej stronie płotu. Teoretycznie stali po stronie Rzeczpospolitej, tak? Bo tam jest te parę metrów jeszcze naszego terenu, w którym my możemy się poruszać. Tam poruszają się białoruscy pogranicznicy. Rzecz jasna, kiedy nastąpiłby taki atak hybrydowy, tak go nazwijmy, bardziej publicystycznie, kilkanaście tysięcy osób na odcinku całej granicy polsko-białoruskiej, zacznie wiązać nasze patrole pograniczników próbami przełamania zabezpieczeń. To nie chodzi o wtargnięcie na teren Rzeczpospolitej, nielegalne przekroczenie granicy, tylko chodzi o związanie naszych sił po to, by się nimi zaczęły zajmować. Wyobraźmy sobie sytuację, w której, tak jak wspomniałem, w kilkudziesięciu, kilkuset punktach, miejscach następują takie przełamanie. Patrole zostają wysyłane. Kilkadziesiąt metrów dalej dzieje się to samo, kilkadziesiąt metrów w dół tak samo. Będzie kilkunastu, kilkudziesięciu funkcjonariuszy. Zanim ewentualnie wkroczyłoby wojsko, tak by, nie wiem, ustawić się wzdłuż tej trasy przy ogrodzeniu, to logistyka związana z takimi działaniami taktycznymi zajmie kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, przerzucenie sprzętu, być może również użycie Frontexu, użycie tak innych jednostek NATO, ale im chodzi o to, by komuś puściły nerwy i by żołnierze, to są młodzi ludzie, tak by na przykład użyli broni palnej, padają strzały. To jest jakieś tam ryzyko. Oczywiście podejrzewam, że mielibyśmy do czynienia, powiedzmy, nie wiem, z amunicją, z kulami gumowymi, które bardziej mają, no, skutecznie odstraszyć, tak? Ale Straż Graniczna i wspomagające ją służby posiadają też broń palną z amunicją ostrą. Padają strzały. Wiecie, Pan Bóg kulę nosi. Wystarczy tylko, że na przykład któryś z pograniczników białoruskich twierdziłby, że został postrzelony i odpowiedział ogniem. I mamy gotowy konflikt.
Nasz kontrwywiad, tak jak powiedziałem, nie mam bladego pojęcia, czy oni w ogóle sobie zdają z tego sprawę. Z moich informacji wynika, że raczej nie. Że raczej nie łączą kropek, bo to się opiera nie o... To nie jest też kwestia tylko kontrwywiadu, ale również i wywiadu. A z agencją wywiadu to raczej przyszłości ja nie wiążę, bo oni nawet niezbyt potrafią czytać cyrylicą, a jeżeli już, to nawet jeżeli zatrudnili kogoś, kto potrafi czytać cyrylicę, zna język rosyjski, aktualnie białoruski, nawet jest w stanie to przetłumaczyć, to jeszcze trzeba znaleźć kontekst, trzeba połączyć kropki, a u nich z analityką to słabo to wygląda. Zresztą widzicie Państwo, jak propaganda ta prorosyjska się rozszerza w naszym kraju i nikt nie reaguje. Tak, nie ma praktycznie żadnej reakcji ze strony tych, którzy zareagować powinni. Co to oznacza dla nas? Dzisiejszy materiał jest po to też, żeby dotarł do pewnych czynników, żeby uświadomić im, że skoro, nie wiem, nie dociera to do nich, więc niech do nich dotrze. Ja obserwuję białoruskie media, również te media społecznościowe, czytam różne wpisy, które też mają jakby przygotować białoruskie społeczeństwo na to, że Białoruś otwiera się turystycznie. Ludzie, co tam jest do zwiedzania? Jaka turystyka? Chodzi też o to, żeby sami Białorusini zaakceptowali fakt, że nagle na ich ulicach pojawią się tysiące, dziesiątki tysięcy obcokrajowców wyglądających zupełnie inaczej niż oni i będzie się próbowało taką propagandę przekonać, że Białoruś stanie się nową mekką turystyczną dla krajów, z którymi Białoruś podpisze umowę o ruchu bezwizowym. Rządy tych krajów, nie wiem, czy zdają sobie sprawę z tego, że jest to działanie, to jest pewna agenda, to nie ma nic wspólnego z turystyką. To jeżeli się na to zdecydują i podpiszą umowę o ruchu bezwizowym, to swoich własnych obywateli narażą na niebezpieczeństwo. Bo wyobrażacie sobie, że powstają takie biura turystyczne w wymienionych krajach, w Bangkoku, w Manili, gdziekolwiek indziej, które proponują wycieczki na Białoruś, można powiedzieć wycieczki sponsorowane, jak się później okaże. Że nie tylko będzie zwrot kosztów podróży, zwrot kosztów pobytu, ale jeszcze będzie ekstra kasa. O ile ktoś będzie zainteresowany tym, żeby uczestniczyć w pewnym eksperymencie.
Białorusini powiedzą, no są po naszej stronie, według naszych przepisów mogą sobie chodzić gdzie chcą, po lesie, my za nich nie odpowiadamy. Tak się będą tłumaczyć. I zaczną się kolejne próby przekraczania granicy, próby. Bo to nie chodzi o to, żeby tę granicę przekroczyć, bo wiadomo, że przejście przez to ogrodzenie na drugą stronę będzie też powodowało, że takie osoby zostaną zatrzymane. Ale jeszcze raz podkreślam, o co chodzi. Chodzi o związanie polskich sił pilnujących granicy polsko-białoruskiej w wielu punktach. Jednocześnie, symultanicznie, tak by wprowadzić chaos, dezorganizację. Zanim ewentualnie by wszyscy się, mówiąc kolokwialnie, ogarnęli i rozpoczęto by przerzucanie jednostek pomocniczych, które by musiałyby na całej długości granicy pilnować tego, co się dzieje, to i tak będzie to trudne, by powstrzymać taką falę bez użycia broni palnej. Tak, bo wyłapywanie ich, pakowanie do samochodów, wywożenie ewentualnie do, nie wiem, jakiegoś ośrodka zamkniętego, terenu, tak, infrastruktury, która pozwoli tych ludzi sprawdzić okoliczności, następnie ich deportować. Zobaczcie, ile to zajmuje czasu, jaki tu będzie koszt. Będzie się wiązała z tym też nagonka medialna, rzecz jasna, bo przy okazji zostaną uruchomiona, zostanie agenda rosyjskich agentów wpływu, tak by podsycać też wielu nieświadomych czasem, zwanych, przepraszam za określenie, pożytecznych idiotów, którzy myślą, że są aktywistami a społecznymi, są tacy humanitarni, a w rzeczywistości bezwiednie uczestniczą w działaniach, bezwiednie, podkreślam, bezwiednie rosyjskich służb. Oni podniosą larum, że ktoś strzelał do uchodźcy. Tak, to nie są żadni uchodźcy, to nie będą żadni uchodźcy. To będzie zaplanowany atak. Nie trzeba wysyłać dronów. Wystarczy wysłać migrantów, którzy nimi nie są, którzy mają próbować przechodzić, podkreślam. Mam nadzieję, że ten materiał obejrzą ci, którzy powinni go obejrzeć, pójdą po rozum do głowy i już w tej chwili uruchomią i agencję wywiadu, choć nie wiem, czy my kogoś mamy na Białorusi, jeżeli tak, to niech się wezmą do pracy, nasz kontrwywiad, by zobaczyć, czy po stronie tu, naszej, Białoruska siatka KGB zaczyna się interesować, jakie są zabezpieczenia, gdzie te zabezpieczenia są słabsze, jak są rozlokowane jednostki, bo to są dla nich informacje istotne, by ułożyć cały plan tego hybrydowego ataku. Mówię o tym dzisiaj jako pierwszy, informuję, przestrzegam, ostrzegam. Posiedziałem nad tym tematem przez kilka dni, śledziłem białoruskie media, te propagandowe. Zobaczyłem, jaka jest sączona narracja wśród społeczeństwa i przestrzegam, bo to jest kwestia najbliższych tygodni, być może miesięcy, ale to nastąpi. Prędzej czy później, uwierzcie mi, że to się stanie. Chyba że my, jako kraj, uda nam się temu zapobiec, chociażby podejmując dodatkowe, nazwijmy to, środki ostrożności, środki zabezpieczające naszą granicę, tak by, czy też informację, że jakiekolwiek przekroczenie ogrodzenia będzie się wiązało również z tym, że funkcjonariusze Straży Granicznej czy wspomagające ich inne służby bez ostrzeżenia będą mogły oddać strzały z broni palnej. Ja Państwa zapraszam do dyskusji, zapraszam do komentowania. Pamiętajcie, mail do mnie t.wiejski@sluzbyspecjalne bez polskich liter.com. Także zapraszam do mailowania, komentowania i widzimy się o 20. Do zobaczenia.